Nowe nawierzchnie ulic, chodniki dla pieszych i nowe oświetlenie. Tak wyglądać będzie finał trwających obecnie działań w miejscowości Straszęcin. Przebudowa wewnętrznych dróg gminnych rozpoczęła się w kwietniu, a prace posuwają się bardzo szybko.
Jest tu szkoła, są dzieci, potrzebne są chodniki, zresztą nie tylko tu, bo wszędzie, w całym Straszęcinie. Przydałoby się właśnie, żeby taki remont był, ale dobrze, że zaczęło się właśnie od tego miejsca, no bo to jest najbardziej takie miejsce, które powinno być naprawdę w takim stanie, jak należy, bo jest szkoła, są dzieci.
Koszt inwestycji to około milion sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego sześćdziesiąt procent stanowi dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych.
Cieszymy się, że udało się te środki pozyskać. Długo czekaliśmy właśnie na to, na realizację tych zadań. Poprawi to znacznie bezpieczeństwo w tym terenie, jeśli chodzi o ruch pieszych, ruch samochodów, nie tylko osobowych, ale i ciężarowych, bo jest to część przemysłowa Straszęcina.
To nie jedyne inwestycje drogowe w gminie Żyraków. W ramach kompleksowej przebudowy gminnej infrastruktury drogowej w Wiewiórce i Korzeniowie położono nową nakładkę asfaltową, a już niedługo rozpoczną się prace w miejscowości Zawierzbie. Remonty realizowane są ze środków własnych gminy. Wyjątkiem jest Korzeniów, gdzie do remontu drogi lokalna firma Hekobentonity dołożyła sto tysięcy złotych.